Kino na granicy wchodzi w drugie dziesięciolecie. Myślę, że to edycja bardziej profesjonalnie jeszcze przygotowana. No i ponieważ tyle imprez jest filmowych w Polsce, więc musieliśmy na coś postawić. Bardzo ważne dla nas były te specjalne pokazy.
Pozor! Dostanu! Poklusem! Pozor! Pane poručíku, další nováčci.
Tobruk je čistě jenom nositelem, nositelem toho příběhu.
Tobruk jest wprawdzie filmem, który opowiada o wojnie, ale nie w kategoriach widowiska batalistycznego.
Není to válečný film, není to film, který by nějak i zcela, myslím, zásadně odpovídal tomu samotnému zařazení do toho válečného žánru.
To w gruncie rzeczy zupełnie kameralna historia, opowiadająca o ludzkich losach zdeterminowanych przez udział w wojnie.
Já vždycky říkám, že spíš než o válce je to film o lidech.
To jednak nie jest film o wojnie jako procesie dziejowym, tylko o ludziach, ich emocjach, postawach.
Podle rozkazu jste přiděleni k postu druhé čety. Vaším velitelem je četař Borný, tady desátník Kohák je jeho zástupce. Otázky? Desátníku?
Vojáci, pozor! Do tábora směr přímý, vzdálenost padesát metrů, poklusem! Klos!
Kino na granicy jest adresowane na pewno do wszystkich miłośników dobrego kina. Do wszystkich ludzi, którzy, którzy w kinie poszukują tematu do rozmowy na przykład, e, którzy chcą poznawać kinematografię najbliższych sąsiadów. E, z uwagi na jego specyfikę, to znaczy jakby faktycznie zakorzenienie w, mocne w kulturze Słowaków, Czechów, teraz trochę też Węgrów, przyjeżdża tu też dużo ludzi związanych z tym tematem, czyli bohemiści, ogólnie rzecz biorąc slawiści, studenci i wykładowcy z uniwersytetu, bo faktycznie to jest dla nich jedyna szansa, żeby obejrzeć na przykład najnowsze produkcje tutaj.
Lubimy czeskie kino, jest dosyć specyficzne i dopiero zaczynamy je poznawać i wydaje mi się, że też dzięki tym filmom jesteśmy w stanie lepiej poznać czeską kulturę, czeską mentalność.
Atmosfera świetna, bo chodzimy nie tylko na filmy, ale też na koncerty i faktycznie po tych paru dniach pobytu na festiwalu niektórych ludzi się poznaje, ponieważ goście się przemieszczają pomiędzy różnymi punktami i siłą rzeczy spotyka się tych samych ludzi, więc oczywiście są to też spotkania po filmach, po emisjach, wieczorem, po prostu wyjście do pubów na koncerty, także polecam.
Przyjechałam z miasta Warszawy do, do, do Cieszyna, żeby oglądać czeskie filmy.
Czesi posiedli tą taką zdolność docierania do widza średniego, znaczy widza, który jest i wykształcony, ale który jednocześnie chce się w sposób taki, no nie na, za bardzo intelektualny, jednak w kinie pobawić, można użyć tego słowa. I Czesi umieją nawiązać kontakt z taką właśnie widownią. I to jest chyba tajemnica ich sukcesu.
Jestem wielbicielem kina czeskiego. Tak się składa, że zawsze mi było bliskie, może dlatego, że jestem właśnie z południa. To, co mi się najbardziej podoba w czeskim kinie, to jest ich podejście do człowieka. To, że oni zawsze bronią swoich bohaterów i przeważnie losy człowieka pokazują w takiej tonacji słodko-gorzkiej. Ta tonacja właśnie zawsze mnie fascynowała, że u nich dramat jakby miesza się z komedią, że to jest takie kino między weselem a pogrzebem. Tego mi brakuje, prawdę mówiąc, w polskim kinie. Mało tego jest w naszym kinie. Jakoś nie mamy dystansu za bardzo do swojej historii czy do opowiadanych, opowiadanych losów na ekranie.
Szanuję to kino i cenię sobie, ponieważ myślę, że w przeciwieństwie do kina polskiego Czesi mają ogromną zdolność mówienia o poważnych, egzystencjalnych problemach w sposób lekki i nie dramatyzują za bardzo. Także za to ich szalenie cenię.
Já se kloním, syre.
Lyže, Alene. No to... No dělej pohyb trošku. Ale co nejde? Dávej bacha, ty. Ježíšmarja, ty podřeš taxík, ty nemelo.
Czeskie kino to dla nas, dla zwyczajnego widza w Polsce, to są przede wszystkim komedie. Komedie, które pokazują wspaniałych ludzi w sposób taki z dystansu, ironiczny. No rzeczywiście to jest coś nowego. Znaczy my takiego poczucia humoru, który się nazywa czeski humor, w gruncie rzeczy nie mamy i dlatego patrzymy na te filmy rzeczywiście z ogromnym zaciekawieniem.
Čáry, máry, pod kočáry.
Výborně, díky. Se zapálím. A něco tam roste, co? Podívej.
Bradavice.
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 No, jsou bradavičky takový.
Černý nebo hovna.
Dobrý. Jsou hovínka zatím. Počkej, a teď se dívejte.
Jak z toho teplo? Ono to furt roste.
No.
Ale nějak to smrdí divně.
Ale už je to prasátko, ne? Takový.
No. Nebo žirafa.
Program festiwalu budowany jest, jest podzielony na cykle. Cykle tematyczne, retrospektywy autorskie i największy cykl, czyli najnowsze produkcje. Retrospektywy autorskie w tym roku, czyli Ewald Schorm, klasyk kina czechosłowackiego. Być może jedna z najbardziej tragicznych postaci tego kina. On zrealizował sześć filmów w latach sześćdziesiątych, bardzo płodnym twórcą. I te wszystkie filmy po sześćdziesiątym dziewiątym roku, po agresji Układu Warszawskiego na Czechosłowację, zostały zaaresztowane, trafiły na półki cenzorskie i tam przeleżały do roku dziewięćdziesiątego. I już wtedy w latach sześćdziesiątych Schorma jego koledzy uważali za taki wyznacznik intelektualny, drogowskaz moralny. I chcieliśmy przypomnieć tego twórcę.
Dostanu se vždycky k sedmi lekci a dál už to nejde. Už jste někdy předtím myslel na sebevraždu? Ano. Ale já myslím, že na to myslí všichni lidi, ne? Každý je rád, že má tu možnost o sobě svobodně rozhodnout, ale málo kdo toho využije.
V každém tom filmu lze nalézt spoustu zajímavých věcí, které jsou velkým způsobem nadčasové.
W każdym z tych sześciu filmów, które pokazujemy, Ewald Schorm opowiada o problemach ponadczasowych, filozoficznych, psychologicznych.
Je to něco mimořádného, co myslím si ani ve filmech Formana nebo Věry Chytilové.
To jest zupełnie inne kino, inna tematyka i estetyka, której nie spotkamy u najbardziej znanych twórców szkoły czeskiej, Milosza Formana czy Very Chytilowej.
Ve střižně beru všecko, protože část nějakého záběru můžu použít, že jo. Že někdy ne, ne, neuznávám, že celý záběr se kvůli nějaké chybě odhodí.
V tých šesťdesiatych rokoch nastúpila veľmi silná generácia filmárov, ktorí mali veľmi
W latach sześćdziesiątych zaistniała w czeskim kinie bardzo silna generacja niezwykle utalentowanych młodych filmowców, ludzi, którzy mieli bardzo trudną, ale niezwykle ciekawą biografię.
ako keby aj zvláštnu osobnú skúsenosť.
Twórcy ci przeżyli koszmar wojny, Holokaust, a później powojenne represje komunistycznych władz.
Mnohí z nich prežili holokaust, mnohí, niektorí z nich ako prežili päťdesiate roky a vlastne ten silný tlak na toho nástupu komunizmu.
Te przeżycia opisali w przejmujący sposób w swoich filmach.
A
Tieto svoje zážitky dokázali, dokázali nájsť pre neho formu.
Studiując w praskiej szkole filmowej chłonęli to, co ciekawego działo się w światowej kinematografii.
Všetci z tej mladej generácie boli vlastne veľmi poučení aj tým svetovým dianím, ktoré sa dialo.
Bo z jednej strony ówczesna Czechosłowacja była odizolowana od Zachodu, ale studenci FAMU mieli dostęp do najnowszych dzieł światowego kina.
Na jednej strane to Československo bolo uzavreté, pretože boli tie ideologické bariéry.
Dobrze poznali włoski neorealizm, francuską nową falę czy brytyjskie free cinema.
Na druhej strane všetci na tej škole dostali kontakt s tým naj, najsúčasnejším, čo bolo vo svete.
Otrzymali najlepsze wzorce do inspiracji.
S francúzskou novou vlnou, s neorealizmom, s anglickou free cinema.
Reasumując, była to taka szczęśliwa chwila, gdy jednocześnie zdarzyło się wiele pomyślnych okoliczności, które zaowocowały powstaniem czeskiej szkoły filmowej i jej sukcesem.
Vlastne dostali to najlepšie vzdelanie. Bolo to vlastne, bolo to taká šťastná chvíľka, kedy sa stretlo strašne veľa momentov v jednej chvíli.
Vrchol hory dodnes nazývajú Kriváň. Povery o tajomných silách dlho bránili ľuďom preniknúť do hlbokých karpatských lesov. Aj vďaka tomu sa tieto hory uprostred Európy stali prírodnou oblasťou akoby zamrznutou v čase.
Drugi bohater naszego przeglądu to jest Pavol Barabasz, Słowak, być może najczęściej na świecie nagradzany twórca filmowy. Ale te jego filmy nie trafiają w ogóle do szerokiej dystrybucji. Na Słowacji może się pojawiają, gdzie indziej na pewno nie. I pokazywane są tylko na festiwalach, ale bardzo szczególnych, festiwalach filmów górskich, turystycznych, krajoznawczych.
To deväť filmov, ktoré tu diváci môžu vidieť a budú poznať z každého miesta na zemi trochu.
Dziewięć moich filmów, które widzowie mogli tu obejrzeć, to okazja, żeby poznać różne ciekawe miejsca na świecie, zamyślić się nieco nad tym, jaka ta nasza ziemia jest ciekawa i fantastyczna, wielobarwna i niezwykle malownicza.
Sú to také neobjavené kúty a trošku sa zamyslieť nad tým, jaká je tá naša zem fantastická, jaká je mnohotvárna, jakí sú, jakí tu žijú fantastickí ľudia, kultúry, ale aká je úžasná príroda.
Jacy tu żyją interesujący, wspaniali ludzie, jaka bogata jest ich kultura, a jaka piękna przyroda.
Kolejny cykl to jest portret filmowy. W tym roku jest to postać historyczna, i, a w zasadzie na poły legendarna, to znaczy Elżbieta Batory, która przeszła do historii jako seryjna morderczyni o największej liczbie ofiar na koncie, ponad sześćset zgładzonych panien. Wierzyła, miała wierzyć, że kąpiel w ich krwi zapewni jej wieczną młodość.
To je vláda, to koukáte, krajané a braši, samí chytří, samí pilní, přitom všichni naši. Jeden píše, jiný skládá, nikdo nedonáší, s nimi v srdci světadíl, ale nikdy v kaši.
Byly taky speciální akce. Dělali jsme vůbec poprvé přeshraniční projekce, akce, která byla zdarma a láká spoustu veřejnosti a daří se nám konečně oslovovat i českou část publika, což se v minulých letech nedařilo tak úspěšně jako letos.
Były w tym roku także wydarzenia specjalne. Po raz pierwszy zorganizowaliśmy filmowy seans przez graniczną rzekę. Ekran był po polskiej, a widzowie i projektor po czeskiej stronie Olzy. Te darmowe pokazy były znakomitą promocją festiwalu.
Takže tohle jsou určité momenty, které ten festival posunují dál a doufám, že na ně rea- příznivě reagují taky diváci.
Zależy nam na tym, aby uatrakcyjnić imprezę, utrzymując wysoki poziom prezentowanych filmów. Robimy ten festiwal dla widzów.
Nic. Nic, jenom že jsme. Jenom že jsme.
Tak jako každý rok, to znamená, většina těch diváků je z Polska.
Jak co roku większość widzów uczestniczących w naszym festiwalu to Polacy, ale też warto zauważyć, że coraz więcej ciekawych wydarzeń kina na granicy dzieje się po czeskiej stronie miasta.
Je naší snahou vlastně v tom druhém desetiletí, do kterého festival vkročil, právě získat i diváky z Čech, protože si myslíme, že rozhodně ten festival má i českému diváku co nabídnout.
Systematycznie rośnie zainteresowanie tą imprezą w Czechach.
Nie wiem dlaczego, ale tak rzeczywiście jest, że mniej Czechów uczestniczy w tej imprezie niż Polaków, ale myślę, że co roku to jest trochę większa liczba.
Masový rapový festivaly, vole, tak jak oni tam hrozej tou packou. To není rap, ty vole, to jsou metalisti všechno.
Víš, že tady je spoustu takových jako specifických úkazů, jenom který jsou typický pro český rap.
Tady Karel, zdravím.
Čau, Karle.
Čau, Karle.
Můžu se ptát?
Samozřejmě, koho chceš, Indio, James Cole, režiséra, nebo Trafika, nebo mě?